Witajcie, z tej strony Góralek34, a są ze mną Bobek
Siema.
oraz Damian Magiera i Młody Magiera, którzy w tym momencie przebywają u Bobka. Przywitajcie się.
Siema.
Siema, siema.
Siemano.
Słuchajcie, to jest kolejny film z serii Góra gra w grę. Słowem wstępu, w ramach intra, które wstawiłem dopiero jakiś czas temu na YouTube, możecie się spodziewać gameplayu z gry, którego tytułu nie zdradzę, ale w najbliższym czasie filmy się pojawią. Słuchajcie, w tym oto odcinku chciałem przedstawić wam grę, którą można sobie pograć przez internet za darmosze, a to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach. Jest to Need for Speed World.
Wyjść.
Jak widzicie, jakiś czas już tutaj grałem. Mam 8. poziom Mitsubishi, japońsko, Japanese Technology. I chciałem ogólnie wam przedstawić mechanikę gry, jakie opcje można tutaj w tej grze zaprezentować.
Ile?
Słuchajcie, zaczniemy od wyścigów. Tutaj mamy na górze oczywiście panel użytkownika, który możemy używać. Bierzemy na mapę tego. Słuchajcie, mamy tutaj kilka trybów wyścigów. Pierwszy to jest Circuit, czyli wyścig na okrążenia. Robimy kilka okrążeń, to pierwszy to wygra, oczywiście to wiadomo. Speed Trap, czyli... A nie, sorry, pomyliłem się. Meeting Place. Jest to miejsce, gdzie możemy trzaskać zdjęcia swoim furą, a później rwać na nie laski. Oczywiście w grze, ale dobra. Słuchajcie, kolejnym trybem jest Pursuit Outrun. Jest on na single player, czyli za bardzo sobie w tym momencie z chłopakami nie pogram, ale jest tutaj oczywiście ucieczka zespołowa, gdzie będę mógł sobie z chłopakami zagrać. Kolejnym trybem jest sprint oczywiście i drag, czyli tak jak w pozostałych seriach NFS. Mechanika gry. Słuchajcie, jest tu miasta są połączone z kilku serii Need for Speeda. Jest to oczywiście Palmont City z Need for Speeda Carbona, Rockport City z Need for Speeda Most Wanteda. Tam jest jeszcze jedno miasto, jeżeli nie będę mówił nazwy, bo oczywiście się pomylę jak zawsze. No i co chłopaki, trzasnęlibyśmy sobie jakiś wyścig, nie?
No.
To słuchajcie, na sam początek proponuję draga. Co wy na to?
No jak tam uważasz?
Dobra, to dajemy do draga.
I gdzie?
O, właśnie stuningowaliście furę, da?
No.
No to.
A, myślicie, że suczki na to polecą, a tu chuj.
To mam wejść teraz.
Dobra, poczekaj, ja cię zaproszę.
Ej, czekaj, jak tutaj teraz wyjść z tego? <laughs>
To?
Weszliście w coś, że nie mogę teraz was dodać. Co mnie bardzo zdenerwowało w tym momencie.
A to moja wina?
O, to znalazłem.
Jesteście pewnie w safe house'ie. Tam na dole macie, na samym dole macie taką opcję jak leave safe house, czyli spierdalaj stąd w chuj.
No, coś takiego. <laughs> Dobra, jesteśmy.
I to mi się podoba. Czyżbym ja znowu was nie mógł dodać do wyścigu?
Nie, no normalnie czy jesteśmy na tym serwerze niby.
Dobra, drodzy widzowie, mamy małe problemy techniczne. Widzimy się za chwilę, jak to naprawimy. Patrzcie, świnie, król parkietu, ręka jak złamana. Nakurwiam bąkola. Na.
Na kurwa.
Dawaj, kurwa, tym Nissanem, zaraz ci pokażę, co ty myślisz. Patrzaj, stary. Patrzaj i lecimy. Lecimy tutaj. Brrrr. Jak dwusuw.
Co? Co to jest to?
Dobra, stary, lecę na chatę, muszę obiad zjeść. Nara.
Co jest to?
I bokiem, albo kurwa nie, jednak jadłem śniadanie, to tam wiesz, coś ten, nie. Wiesz, stary, zostałem z tobą, nie będę cię samego zostawiał, co ty tym Nissankiem umiesz, kurwa, mam misiu jeść, umiem lepiej, stary.
Blanko.
Co kurwa, na wstecznym kozaczysz, co? Ty widziałeś przełożenie na wstecznym, zobacz, stary, co ja robię. Zobacz, stary, patrz, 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 już się, ty na wstecznym nawet tak nie umiesz, patrz. I lecimy tutaj. Patrz, stary, spierdalam ci, patrz tu. I tutaj, o kurwa, nie, dobra, tu nie spierdolę. No i co teraz, koza? <gasps> Pojechał sobie! To kurwa, albo jest za mną.
O, poczekaj.
Możliwe, że kamuflaże, albo nie. Dobra, jest tutaj. Patrzaj, patrzaj. O kurwa, to nie był on. Rozjebałem auto.
Dobra, czekaj.
Nie przemyślałem.
Ej, no spróbuj mnie teraz zaprosić. O, w USA da się dojeździć.
Dobra, panowie, zaczynamy burdę na stadionie. Tu, czy, tu, czy, tu, czy, tu, czy, tu, czy, tu, czy, to nie tu, czy.
Ej, nie nagrywaj, najpierw spróbuj mnie zaprosić, pokombinujemy, a dopiero potem będziesz nagrywał.
Jak to cały czas jest nagrywane, bo sobie z gościem jaja robię. Dobra, invite. O! Wyjdź!
Jest, dobra.
Kurwa, poszło w chuj.
Dobra, masz, no.
Drodzy widzowie, zdecydowali się w końcu na draga. Zobaczmy statystyki ich pojazdu.
Co tu mamy? O nie, no teraz to awansowaliście w moich oczach, nie? Silnik najdroższy, turbina najdroższa, skrzynia taka sobie, zawieszenie średniawka, hamulce to kurwa na szrocie lepsze kupię, ale dobra.
Pieniądze.
No i opony kurwa z odzysku, no dobra, no. W sumie to się możemy ścigać, no.
Spokojnie.
Mata kurwa, coś tak chcieli.
Czekaj. Co tam ma?
Trzymaj ta się kurwa. Spotkamy się na zakręcie. A, tu nie ma zakrętów. Dobra, to leżycie.
Fajny wyścig.
Nara! Jak to mówią, jadę do domu. Patrz, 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 patrz. O dobra, ale ma ta tylko prawie 2,5 sekundy do mojego tyłu. Te.
No widzisz.
Dobra, słuchajcie, pokazalibyśmy widzom jakiś wyścig, co?
No.
Boże, wyścig, pościg! Z Siwkiem się poganiamy jeszcze ten.
O kasę dostałeś.
Dobra, pany, poczekam, aż mnie z wyścigu wypierdzieli.
Daj mi.
Dobra.
Daj tą piłkę.
Dobra, nextujemy.
Dobra, to
Już was daję, poczekaj, ta, już zrobimy. O, popieprzyły mi się przyciski.
Daj mi się. Jak będziemy grać.
Dobra, world mapa. Dobra. A co wy tam za taktykę na mnie robicie, co? Non stop na nic będzie ta lecieć, co?
Oczywiście.
Już ja znam, kurwa, te triki. Na ulicy też mnie chciał na nitrze zrobić, ale moja Vectra, wiesz, załączyłem gaz i nie mieli szans. Dobra, robimy prywatę ucieczkę. Dobra, inwatę.
O.
Dawaj ta. Drodzy widzowie, widzimy się za 25 sekund.
To powinieneś robić przerwy. Znaczy przejścia.
No i tu będą przejścia, ale na razie coś nagrywam, to sobie to poskracam w Vegasie, nie?
Okej.
Jest dobrze w chuj, lecimy Mitsubishi tutaj.
Wiesz co, ja bym ci radził z tego z Tokyo Drift podkład muzyczny zrobić pod to.
Zobaczymy jeszcze. Ready, steady, mam was w kolanach. Ej, gdzie? Co jest? Co? Dobra, leć ta pierwsi. Ale buga wyłapałem. O, ale mi laguje. O, ja pierdolę, to pewnie przez wasz komputer.
Fajnie damy początek, nie?
Ej, wypierdolił w radiowóz i mnie zatrzymało.
Zajebiście.
Basteda wyłapałem przez was, wy... Kurwa, komunisty. Ty. Ja. <laughs> Nie no, zajebisty początek, nie? Dobra, dawaj ta next ta jeszcze raz zrobimy.
No.
Ja pierdolę, minuta. Dobra. Drodzy widzowie, zastanówcie się nad sensem swojego życia. No i się widzimy za 55 sekund. Nie płacz, chłopie, zwykła sprawa, że ci baba Volvo sprzedała. Mało który chłop tym jeździ, po to są chargery. T, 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 t.
Dobra, nie ma być tak.
Ole, w niego żeś przypierdolił. Bloknął mnie prawie. Nie umie ta jeździć. Kto wam dał kurwa uprawnienia?
Ej!
Haha, busted. Dobrze, busted?
Nie.
A nie, uciekli.
Nie.
Kurwa, takie z was cwancysie.
E!
Dobra, a ja lecę na 19 FPS-ów.
Zaraz mnie wyeliminiują.
Pierdolę w kolczatkę, zaraz mnie złapią. Pchaj tam mnie. Ale ja nie mówiłem do policji. Dobra, już po mnie. Dobra, ja jadę w drugą stronę.
<laughs>
Jedź ta, uciekaj ta! Eee! Kurwa, you have been busted.
Bo ty się nadaje.
Ale jeszcze nie przegraliśmy.
Bo ty się...
Nie mogą was złapać. Ej, uważaj ta!
Damian, co żeś pił? Jak jedziesz?
O!
W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo!
To jest prawo głąbie.
Kurwa. Wy specjalnie to robita?
Tak, oczywiście, specjalnie. Tutaj dwójka, trójka, piątka. No piątkę wcisnąłem.
Ej, takie z was kozaki, że aż mi kurwa zbagowało grę. Dobra, działamy, jedziemy. Ej, uważaj ta, siwek wam na plecach siedzi. Kolczatka.
Człowieku, tu jest tylu siwków.
Bloknęli mnie! Bloknęli mnie, po mnie. O nie, przeżyłem. O, otworzyliście mi drogę. Ej, dobra, bo jestem za wami w chuj daleko.
<laughs>
Już was mają podobno.
Chory? Teraz tak. <laughs>
Kurwa, z tą kamerą się będę dłużej pierdolił niż z moją dziewczyną.
Jak ty dziewczyna.
Mimo iż nie mam dziewczyny. Właśnie to chciałem dostać, ty kurwa. A, widzisz, myślałem, że co. Dobra, snapshotujemy. Dobra, drodzy widzowie, to się będziemy żegnać. Jeżeli wam się podobało, lajkujcie, subujcie, rób ta co chce, ta ogólnie, nie? Bo na łazarskim rejonie można wszystko, nie?
A idź w ogóle.
No i co, byśmy się żegnali, chłopaki, nie?
Ej, słuchaj.
Byli ze mną Magiera,
No. Damian. Żegnaj się ładnie.
Słucham.
Żegnaj się ładnie.
A, narciarz.
Bobek.
No na razie wszystkim. Cześć.
No i ja byłem z wami, ten na zajebistszy, nie?
<laughs> No raczej.
No dobra, trzymajcie się, cześć.
Cześć.